Kiedy słyszę słowo Blizzard, to przed oczami mam szczenięce lata, gdy jakość gier wideo właśnie definiowało owe studio. Dostaliśmy świetnego Warcrafta trzy, który to z czasem stał się fundamentem dla gier MOBA. Równie dobry był też StarCraft, czy też przepotężny World of Warcraft. Jednak ja wielokrotnie powracałem do jeszcze innego świata wykreowanego przez Zamieć. Świata Sanktuarium, miejsca pełnego mroku i odwiecznego konfliktu demonów z aniołami, gdzie kością w gardle stoją oczywiście ludzie. Od kontrowersyjnej trójki sporo czasu już minęło, a dziś mamy okazję cieszyć się już czwartą odsłoną cyklu. Jak to wyszło? No cóż.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
W Diablo cztery rozpoczynamy historię porzuceni gdzieś w niebezpiecznym, mroźnym środowisku. Próbując wyjść z opresji, docieramy do małego miasteczka targanego lodowatymi wiatrami. Oferujemy pomoc lokalnej gawiedzi, a mieszkańcy z kolei obiecują nam wikt i opierunek. Po wyplenieniu pobliskiego zła dręczącego lokalsów, zostajemy wciągnięci w o wiele potężniejszy konflikt, związany w największym stopniu z powrotem córy nienawiści, jaką jest Lilith. Córka Mefista zaczyna siać zniszczenie i zatruwać swym wpływem umysły innych ludzi, a my będziemy starać się powstrzymać ową demonicę przed osiągnięciem swojego celu. No dobra, zarys fabuły mamy z głowy, nie ma co się oszukiwać, w Diablo fabuła nigdy nie była na pierwszym planie. A szkoda, bo sam zamysł Sanktuarium jest naprawdę ciekawy. Miło widzieć, że w czwórce twórcy starali się dosyć mocno zachęcić gracza do zgłębienia historii świata przedstawionego. Jeżeli macie możliwość, to polecam zapoznać się z opisem świata gry i poczytać na temat odwiecznego konfliktu demonów i aniołów. Podczas rozgrywki wyłapiecie wtedy całkiem sporo fajnych smaczków. Podoba mi się, jak duża i zróżnicowana jest powierzchnia świata gry. Bawiąc się w pierwszym akcie w towarzystwie mrozu i markotności lokalnej społeczności, nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że Blizzard chciał mieć swój własny Kislev. Dla niewtajemniczonych jest to jedno z państw z uniwersum gry R P G Warhammer. Kislev jako państwo swoją estetykę czerpie w dużej mierze z połączenia folkloru centralno-wschodniej Europy z elementami jednostek wojskowych z dawnych okresów historycznych. Znajdziemy tam nawiązania chociażby do Polski oraz Czech, jak i również do Kozaków. Bardzo mi się to podobało, gdyż taki zabieg wrzucenia nas w trochę inny klimat zmienia oblicze świata przedstawionego. W trójce i dwójce też zwiedzaliśmy śnieżne lokacje, jednak nie miały one tyle klimatu i różnorodności. Na pochwałę należy przytoczyć fakt, że sami N P C są świetnie napisani i zapadają w pamięć, a ich design, zwłaszcza w pierwszym akcie, choć nie tylko, trafnie oddaje klimat oraz charakter danej lokacji, w której się znajdujemy. To, co bardzo dobrze wyróżnia Diablo cztery od poprzedniczek, to również zachęcenie gracza do śledzenia historii gry poprzez bardzo dobrze wyreżyserowane cutsceny, gdzie nieraz zobaczymy nieoczywiste ujęcia kamery.
Fajnie jest zobaczyć, jak gra z tradycyjnego rzutu izometrycznego zmienia całkowicie widok. Przykładowo kamera wyłania się zza pleców naszego bohatera, ukazując ogrom nowej lokacji, czy też podkreślając znaczenie dialogu z bohaterami niezależnymi. Skoro już wspomnieliśmy o dialogach, to również w tym miejscu podkreślę, jak cudowna jest polska lokalizacja. Grając łotrzykiem można znowu poczuć się jak zbir z Night City, gdyż w tym wypadku główną rolę gra pan Kamil Kula, czyli cyberpunkowy V.
Człowiek, który uratował mi życie.
Zapadła mi również w pamięć postać Vigo, którego polskim głosem jest pan Tomasz Borkowski. I tutaj fani Wiedźmina na pewno znacie tego pana.
Vernon Roche!
No i ogromne brawa dla pani Danuty Stenki za świetne odwzorowanie córy nienawiści Lilith. Naprawdę wieje chłodem i mrokiem, kiedy pojawiają się sceny z rogatą demonicą.
Stałeś się taki słaby. Zrobię z ciebie bohatera.
Fanów starszych części cyklu ucieszy fakt, że najnowsza odsłona zawiera dużo nawiązań do kultowej już dwójeczki. Szykujcie się na ponowne spotkania ze starymi znajomymi. Skoro już wspomnieliśmy o świecie w grze, to widać, że Blizzard przyglądał się nieoficjalnemu konkurentowi Diablo, jakim jest Path of Exile. Kierunek obrany przez twórców pokazuje, że Diablo cztery idzie w stronę gry M M O R P G czy być może gry usługi. Path of Exile odsłoniło swoje karty na rynku i nawet sam Blizzard musi się z tym zmierzyć. Dlatego też zwiedzając przepotężne połacie terenów, spotykamy innych graczy. Gra również obfituje w całkiem pokaźną ilość aktywności motywujących wszystkich zebranych do wspólnego ubijania demonów. Mamy tutaj aktywności rodem z M M O R P G ów, gdzie musimy mierzyć się z falami wrogów, spełniając jakieś dodatkowe warunki, by dostawać lepszy loot. Zmiany w samym zamyśle gameplayu Diablo cztery zmusiły twórców do przebudowania również dungeonów, których to swoją drogą ilość jest przeogromna. W taki sposób, by były one o wiele dłuższe i wymagające, zachęcając tym samym do gry w kooperacji. Uwierzcie mi, nieraz pomocna dłoń towarzyszy będzie nieoceniona w walce na wyższych poziomach trudności. No i oczywiście nie zapomnijmy o niesławnym sklepie, dającym możliwość zakupu dodatków do wyglądu naszych bohaterów za prawdziwe pieniądze. Blizzard oddał nam do wyboru pięć klas postaci. Mamy łotra, nekromantę, czarodziejkę, druida oraz barbarzyńcę. Każdy z nich charakteryzuje się różnym podejściem do miażdżenia adwersarzy i każda z nich daje nam dostęp do różnych umiejętności. Możliwości jest naprawdę dużo, zwłaszcza że zmieniono tutaj drzewko umiejętności w porównaniu do poprzedniej gry cyklu. Tutaj proces rozdawania punktów przypomina bardziej to, co znaliśmy w Diablo dwa, z tą różnicą, że nie rozdajemy punktów do atutów, takich jak zdrowie, wytrzymałość i tak dalej.
Myślę, że trochę inspiracji z Path of Exile również znalazło się w tym aspekcie, gdyż rozdawanie umiejętności daje nam większą swobodę w tworzeniu własnego builda. Z tą różnicą, że drzewko umiejętności nie jest wielkości gwiazdozbioru, jak to ma miejsce w Path of Exile. Pomniejszych zmian doczekaliśmy się również przy samym grindzie ekwipunku. Od teraz nie jest wymagane identyfikowanie przedmiotów, by poznać ich cechy i właściwości. Gdy wypadnie nam jakaś legendarka, to od początku możemy owy przedmiot przywdziać i zapoznać się z jego statystykami. Dodatkowo w odwiedzanych miastach i wsiach ulepszymy nie tylko swój ekwipunek, ale i również mikstury, których to notabene mamy dosyć ograniczoną ilość. Sam proces ulepszania nie jest czymś trudnym, jednak Diablo cztery daje nam również dodatkową możliwość zbierania surowców na mapie gry. Podczas wędrówek natkniemy się na przeróżne rośliny lub skały obfitujące w żelazo czy też inne metale. Warto wszystko to zbierać, by odblokować możliwości ulepszania swoich gratów. Nieraz ukończenie pobocznych zadań będzie nagradzać gracza właśnie skrzyniami z dodatkowymi surowcami. A również wykonywanie losowych zadań z innymi graczami, jak ubijanie fal wrogów, nagrodzi nas lutem oraz tak zwanymi szemrzącymi obolami. Spytacie pewnie, co to jest. Ano jest to waluta, która uprawnia gracza do skorzystania z usług sprzedawców handlujących tajemniczymi elementami ekwipunku. Możemy wydać te obole, by wylosować sobie od nich coś nowego. Czasem wypadnie legendarka, a czasem jakiś śmieć. No, takie to życie jest. Tak jak wspomniałem wcześniej, samo Diablo w największym stopniu zachęcało do siebie graczy gameplayem oraz zbieraniem lootu. A dodatkowo im większy był stopień trudności, tym lepsze graty dało się znaleźć przy ciałach naszych poległych przeciwników. Diablo cztery pod tym względem również trzyma się starej receptury. Mamy tutaj chmary demonów, które przyjdzie nam siekać, bić, ostrzeliwać, podpalać, mrozić oraz zabijać. Zbieramy zabawki, które podwyższają nasze umiejętności oraz atrybuty, bijemy coraz większe zło i stawiamy czoła wszelakim bossom, by stawać się coraz silniejsi. Co do poziomu trudności, to rozpoczynając przygodę mamy dostęp do dwóch możliwości. I jest to awanturnik oraz weteran. Na weteranie świat jest o wiele bardziej niebezpieczny, a stwory elitarne mają wtedy o wiele więcej dodatkowych atutów, które napsują graczowi krwi. Jednak by odblokować te, nazwijmy, koszmarne tryby gry, gracz musi sam je odblokować poprzez zakończenie kampanii oraz dostanie się do pewnych lochów zawierających wyzwanie.
Hehe, nie ma tak łatwo.
Nie ma łatwo również z bossami. Potyczki podzielone są na fazy urozmaicające walkę. Po zbiciu danego H P szefa i przejściu jednej fazy, adwersarz wydropi nam ze trzy miksturki zdrowia i walczymy z draniem dalej. A nieraz będzie tak, że co fazę będzie nam trudniej, gdyż przeciwnik potrafi wyciągnąć kolejne asy z rękawa. Ach, nawet tutaj czuć wyzwanie rodem z Dark Souls. Dlatego, by oszczędzić wam czasu, zachęcam początkujących graczy, którzy chcieliby spróbować swoich sił w endgame'ie, by szybciutko ogarnęli fabułę na awanturniku, ogarnęli sobie pięćdziesiąty level i dopiero wtedy na weteranie brali się za odblokowywanie koszmarnej rangi świata. No dobra, przejdźmy może teraz do technikaliów gry oraz jej oprawy, bo tutaj jest co chwalić. Diablo cztery wygląda moim zdaniem obłędnie, jest mrocznie, a zarazem świat gry jest zróżnicowany.
Zwiedzamy ciekawie zaplanowane miasta, upstrzone nieraz potężnymi i pięknymi pomnikami aniołów, a także schodzimy w odmęty lochów i jaskiń, by podziwiać pochwałę demonizmu. Podoba mi się, jak zachowany jest gotycki klimat znany z początku serii. Z przyjemnością podziwiałem, jak zmieniał się świat, pchając fabułę dalej lub opuszczając mroźny biom, by przenieść się na zdradliwe pustynie, czy też niebezpieczne bagniska. Jest i również na czym zawiesić oko podczas przemierzania starych i opuszczonych krypt. Podczas rozgrywki podziwiamy starożytne archiwa czy splugawione kazamaty pełne jakiejś obrzydliwej tkanki i mroku. Graficznie, dwoma słowami, jest przepięknie i mrocznie. Jako że sanktuarium w czwórce jest przeogromne, widać to również w przestrzenności mapy. Eksplorując świat, kiedy wejdziemy na jakieś wzniesienie, to widzimy, co się dzieje gdzieś na dole. Jesteśmy w stanie zobaczyć, jak inny gracz kilka poziomów niżej bije się ze stworami. Podoba mi się ten zabieg, gdyż sprawia on, że gra zyskuje dodatkową głębię. Sama walka daje również mnóstwo frajdy za sprawą pięknych, brutalnych, mięsistych i soczystych ragdolów. Nic nie działa bardziej odprężająco jak widok bezwładnego cielska demona, który bez życia odlatuje w dal przez nasze potężne ataki. No i muzyka pod tym względem jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Klimatyczna ścieżka dźwiękowa została świetnie skomponowana i potrafi zarówno zachwycić, jak i trzymać w napięciu. Nie ukrywam, mam słabość do soundtracku z dwójki i cieszy mnie fakt, że swoją playlistę będę mógł uzupełnić o motywy z czwórki. Choć i tak mam wrażenie, że kompozytorzy trochę inspirowali się muzyką ludową. Mamy tutaj też troszkę takiego vibe'u, trochę jak z Wiedźmina, ale to jak dla mnie tylko i wyłącznie na plus. Muzyka ma swój charakter i świetnie oddaje klimat. Czy do czegoś można się przyczepić? No, no oczywiście, że można, jak najbardziej. Na pewno to, co mnie uderzyło po kilkunastu godzinach gry, to fakt, że zastosowano dosyć spory recykling przeciwników. Widać to w największym stopniu po bandytach. Przechodząc z biomu do biomu, mamy do czynienia z tymi samymi gagatkami, tylko z ewentualnym reskinem i zmienionym kolorem skóry czy ubrań. Myślę też, że można by się również pochylić nad problemem trawiącym wszystkie gry tego typu, a mianowicie chodzi o balans postaci. Wiadomo, że twórcy starają się zachować jakiś złoty środek, jednak mam wrażenie, że granie czarodziejką lub nekromantą jest o wiele mniej stresujące od łotrzyka. Ale to też może być tylko kwestia builda. Nie wszystkim również może się spodobać ścieżka obrana przez twórców, by ogrywać Diablo cztery tylko i wyłącznie w trybie online. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to związane z tym, by Diablo cztery było bliżej do gry kooperacyjnej, na modłę przytoczonego już wcześniej Path of Exile. Blizzard odrobił pracę domową i pewnie chce zawalczyć o gracza na tym polu, choć nie każdemu się to będzie podobać. Kolejną rzeczą może być cena tytułu. Ja wiem, że inflacja i w ogóle oraz zdaję sobie sprawę z tego, że giercowanie nie jest tanim hobby w dzisiejszych czasach, jednak uważam, że trzysta piętnaście złotych za wydanie standardowe jest dosyć sporym obciążeniem dla portfela. Nie wspominając oczywiście o bogatszych wydaniach gry. Co do ceny gry na konsolę jestem w stanie przymknąć oko, gdyż ceny nowych gier obecnie, no niestety nie są tanie. Jednak wiem, że fana serii nie muszę zachęcać do zakupu, gdyż taka osoba podczas oglądania tego filmu, no Diablo cztery to już dawno skończyła.
Miejmy nadzieję, że w przyszłości jakieś promocje zachęcą większą ilość graczy do zabawy, bo naprawdę jest co robić. Dla początkującego gracza, który nigdy nie ogrywał żadnej części cyklu, może być trudno rozpocząć przygodę ze względu na dosyć wysoki próg wejścia. Gra nie tłumaczy wszystkiego tak prosto, jak to teraz jest modne, a z czasem mnogość buildów i możliwości może być przytłaczająca. Podobnie jak przytłoczyć może nieraz siła co po niektórych elit i bossów na wyższych poziomach trudności. Jak dla mnie Diablo cztery jest godnym następcą serii. Bawiłem się przy tym tytule świetnie. Tfu, wróć. Do tej pory bawię się przy tym tytule świetnie. Nie ma się co oszukiwać, że jest to jedna z najbardziej oczekiwanych gier roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moim zdaniem gra podołała, a dzięki beta testom udało się uniknąć faux pas takiego, jakie miało miejsce w dwa tysiące dwunastym roku przy premierze Diablo trzy, gdy serwery po prostu nie zniosły zainteresowania graczy na premierę. Gra jest przeogromna, zachęca do kooperacji, ma ciekawe postacie, ma obłędny klimat, ma świetną muzykę i sprawia mnóstwo przyjemności. No czego chcieć więcej? Podłączajcie się do Battle kropka neta i rzućcie wyzwanie córce Mefista. Z mojej strony to będzie wszystko. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o najnowszym Diablo. Ja tymczasem się z wami żegnam i idę ratować sanktuarium. Pa!